Są takie dni, kiedy po prostu się wstaje i się nie chce nic robić, a są takie dni, które od samego początku już kuszą gamą możliwości, która się może wydarzyć tego dnia. No dzisiaj, dzisiaj jest raczej, raczej, em, no... Tego dnia napisała do mnie znajoma, czy mam trochę czasu dzisiaj. A że nie sądziłem, że tego dnia wydarzy się cokolwiek, to ubrałem się i pojechałem. To jest Szecherezada. Zajmuje się szeroko pojętym teatrem i tego dnia miała próbę do swojego spektaklu, który będzie miał miejsce w najbliższą sobotę. Spytała się, czy porobię jej kilka zdjęć.
W ogóle zauważyłem, że to już jest ten czas, gdzie wygodniej obsługuje mi się telefon tym palcem, nie?
No w końcu nadszedł ten moment.
To jest ten czas. Dożyłem tego momentu.
To jest Eryk.
Dawno się nie widzieliśmy i postanowiliśmy się spotkać i sobie połazić z aparatami po mieście. Tak bez celu. Może coś znajdziemy, może coś się wydarzy, może coś odkryjemy.
Sprawy narodowościowe. Dawaj. Dowolna strona. Grupa wojsk radzieckich stacjonująca do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Polsce. Około dziewięćdziesiąt procent tych wojsk znajdowało się na obszarach Polski Zachodniej. U, u nas.
Ej, tego nie wiedziałem akurat. Każdego dnia człowiek czegoś się uczy. Krzywe zwierciadło historii współczesnej. To jest to, czego mi trzeba dzisiaj. Tego dnia nie wydarzyło się nic nadzwyczajnego. Dobra, zostawiam tu rower. Jak on nie wróci, no to będzie mi smutno. Ale dzień wcześniej Eryk pokazał mi bardzo ciekawe miejsce. Sklep z klunkrami swojej znajomej, Heleny. I tak się złożyło, że ten sklep znajdował się w bardzo ciekawej kamienicy.
Stary długopis. Wow.
Wiesz, ja chciałam, myślałam... Mm,
Bardziej chciałem po prostu, wiesz, odbić od tej codzienności, że siedzę albo w kawiarniach, albo w domu.
To jest techno?
No, jakiś z lat dziewięćdziesiątych w ogóle.
Kurwa, najlepiej.
Klatuwa jest mega, byliście tam na samej górze pod świetlikiem.
Mhm.
Ja się tu zabijam po schodach.
Jest, proszę bardzo. Elegancko. Nikt się nie połasił. Będzie mój w takim razie.